My name is Krzysztof Filipiak, and I'm Polish citizen, currently doing my World War Tour by hitchhiking. Hitchhiking is like an adventure, you never know who you're gonna meet, how far you'll go every day. And I'm doing this trip because it's my dream, and that's my diary of adventures. CNN poleca Łódź jako jedno z najbardziej intrygujących miejsc w Europie, które kuszą osobliwościami lokalnej tradycji i czekają na turystyczne odkrycie. Manufaktura, niegdyś miejsce, w którym rytm życia był wyznaczony stukotem maszyn, obecnie to miasto w mieście i doskonałe miejsce na spędzenie słonecznego popołudnia w rodzinnym gronie i sielańskiej atmosferze. Spędzając tu nieco czasu, zauważyć można, że miejsce to nie jest zatłoczone jak najpopularniejsze miejsce wypraw wakacyjnych, a dostarczyć może nie mniej wrażeń. W otoczeniu tysięcy odwiedzających możemy wybrać się na wirtualną wyprawę do czasów świetności fabryki. Najmłodsi chętnie odwiedzą sale pełne przygotowanych dla nich atrakcji, a nieco starsi skierować swe kroki mogą do kina na kolejną premierę prosto z Hollywood. Gdyby było wam ciągle mało, wieczorami odbywają się na placu głównym koncerty znanych gwiazd.
Wyruszymy w Łódź, damy czas. Mamy na Redenie smak. Biegnijmy wielu zna nadzieja. Nikt nie dotrzyma.
Po zasmakowaniu uroków manufaktury postanowiłem wybrać się na najsłynniejszą rozrywkową ulicę w kraju, Piotrkowską.
Lizard King jest to łódzki klub, jeden z fajniejszych klubów rockowych, który charakteryzuje się taką swoistą duszą i rockowym istnieniem tutaj na rynku. Organizuje koncerty na żywo i są to koncerty rockowe, bluesowe, jazzowe, czasami reggae. Co tu dalej mówić? Mamy przepełniony klub, to mogę tyle powiedzieć, także jest mnóstwo ludzi, mnóstwo chętnych. Z racji też koncertów takich, jakie organizujemy. Tak.
Ulica Piotrkowska jest symbolem Łodzi. Na przełomie XIX-XX wieku wybudowano przy niej setki kamienic i dziesiątki pałaców, tworząc w ten sposób unikatowy w całej Europie zespół architektoniczny. Na niej właśnie znajduje się jedna z naprawdę najlepszych, a jakże nielicznych prawdziwie tradycyjnych żydowskich restauracji o ciekawym klimacie i jeszcze lepszym jadle. Dzisiaj Piotrkowska łączy nie tylko południową i północną część miasta. Ponadto łączy ludzi, którzy kochają tę ulicę, tętniącą nocnym życiem i szalonymi zabawami do białego rana.
No to cześć, ja nazywam się Sebastian Kawa. Tak się składa, że wyszkoliłem się tutaj na tym lotnisku w Beskidach pod górą Żar. Jest to bardzo dobre miejsce do latania na szybowcach. W tej chwili, kiedy zniknęły granice, mamy możliwość wyjścia z takiego małego lotniska na cały rejon Beskidów, Tatr, gór Fatry i nawet węgierskiej Matry. No, czyli latamy po pograniczu polsko-słowacko-czeskim i nawet węgierskim troszeczkę. I to jest doskonałe miejsce w tej chwili do uprawiania szybownictwa i na wiosnę udowadniają to cykle zawodów szybowcowych, na których gromadzą się największe liczby pilotów z całej Europy. No, najbardziej tutaj właśnie oczywiście z Polski, Czech i z Niemiec. Zdobywałem doświadczenie latając w górach, co w Polsce jest dosyć unikatowym ewenementem wręcz. My nie mieliśmy tak dobrych doświadczeń w lataniu górskim, dlatego że no, w zasadzie góry były dla nas zamknięte, były za żelazną granicą, więc nie mieliśmy tak dobrych doświadczeń. No tutaj w moim okresie, kiedy zacząłem latać na szybowcach, zaczęło się to powoli zmieniać. Miałem możliwość wyjeżdżać tu właśnie do Francji, na Słowację. I nazbierałem tyle doświadczenia, że potem wyjeżdżając na pierwsze Mistrzostwa Świata do Francji w 97 roku udało mi się wygrać kilka konkurencji w klasie otwartej, czyli na największych szybowcach, jakie latają. Bardzo wiele osób przychodzi do lotnictwa już próbuje zacząć od trochę wyższego poziomu, na przykład od razu od latania samolotowego, zawodowego, idą do szkół. A warto by było jednak spróbować, czy ktoś ma chęć uprawiać, czy ma chęć wywiązać się z powietrzem, właśnie latając na czymś, co jest bardziej dostępne, łatwiejsze, czyli na szybowcach.
Rysowałeś?
Największym wyzwaniem dla mnie był wyjazd do Nowej Zelandii. To był wyjazd, ja tak daleko od domu <laughs> jeszcze do tej pory wtedy nie pojechałem nigdy. Pojechałem sam, bez pomocnika, szybowcem, nie miałem przyczepy transportowej do tego szybowca. Szybowiec poleciał tak kontenerem z sześcioma innymi szybowcami, że praktycznie każde lądowanie w terenie przygodnym mogło się skończyć bardzo długim powrotem do domu, nie wiadomo jakim transportem. Był to nieznany teren, który mogłem tylko troszeczkę prześledzić, obserwując zapisy lotów z poprzednich zawodów. Ja w górach do tej pory wiele nie latałem, a zwłaszcza w takich, w których latanie na fali jest codziennością. I dlatego te zawody były dla mnie ogromnym wyzwaniem. No, nauczyliśmy się tam, <laughs> wielu pilotów europejskich, których się tam pojawiło na zawodach, bardzo szybko się nauczyło tego latania od lokalnych zawodników i udało mi się potem te zawody wygrać.
Tak na do widzenia, czego sobie życzą piloci?
No, my sobie życzymy przewrotnie połamania skrzydeł, ale to znaczy, że będzie tak intensywne warunki i tak dużo energii w powietrzu, która by mogła to umożliwić.